Już powoli zaczynam zdrowieć, chociaż głos jest nadal trochę nie mój i łapią mnie napady kaszlu. Nie wiem, co nas złapało, ale po prostu wszyscy kaszleliśmy. Mieliśmy wrażenie, że to siedzi na oskrzelach, bo jak się bierze taki oddech głęboki, to stąd idzie. No ale cóż, jest już lepiej. Aj, aj, aj. Tak, dzisiaj mnie coś wzięło, jakieś miałam przebudzenie mocy i w sumie chałka za mną chodziła od miesiąca, ale dzisiaj postanowiłam ją zrobić, tak więc już w piekarniku tak naprawdę wyrasta ciasto. W sensie nie piecze się, ale wyrasta, bo to jest takie ciepłe miejsce, które mam, żeby to ciasto sobie po prostu rosło, wyrastało. No, dzisiaj mamy piękną pogodę. Nie wiem, co się dzieje tutaj z tym miejscem, ale po prostu od 2 tygodni jest niebieskie niebo. To jest po prostu dla mnie szok. Ja aż jak zaczęło ostatnio padać, to nawet mnie to nie przejęło. Mówię, kurde, aż fajnie jak tak pada, więc wiecie, tu nie chodzi o to, że ja nie lubię deszczu. Jednak taki deszcz raz na jakiś czas jest fajny. Gorzej, jeżeli jest to dzień w dzień, co nie? Dzisiaj przychodzę do Was z dobrymi newsami. A więc dostaliśmy paczkę ze Starlinkiem. Już jakiś czas temu mówiłam, że będziemy chcieli mieć Starlinka. Pojawiły się głosy, że trochę przesada z ceną za internet. Ale słuchajcie, to tutaj bardzo mocno zależy od perspektywy. Nasza perspektywa jest taka, że my tutaj płacimy 60 euro miesięcznie za internet, który czasami po prostu nie domaga. Jeżeli słyszycie jakieś głosy, to to jest Zoe tutaj. Często mamy tak, że po prostu YouTube się zatnie i się ładuje, i się ładuje, i się ładuje. Mieliśmy wiele razy sytuację, że tak samo Netflix nam się zacinał. Tak więc uważamy, że 70 euro za internet, bo tyle tutaj kosztuje abonament, to jest naprawdę spoko. I pomyślcie o tym, że wtedy jesteśmy naprawdę niezależni od niczego tak naprawdę, bo mamy internet zawsze wtedy, kiedy chcemy, nawet na dzikusa, wszędzie, mieszkając w kamperze i zarabiając na YouTubie, myślę, że to jest bardzo ważna rzecz, żeby takiego Starlinka mieć, bo inaczej to już wiemy po Hiszpanii, jak to było ze znalezieniem internetu, ze znalezieniem prądu, to była tragedia. Dlatego uważamy, że to była jakby nasza podstawa. A o pieniądzach też później sobie pogadamy w tym filmie. Najpierw Wam chciałam pokazać, jak ta paczka przyszła. Tak się prezentuje pudełko. My wybraliśmy Starlink Mini. Tutaj jest chyba instrukcja z tego, co już zdążyłam zobaczyć. Jest też taka aplikacja, która pokazuje, jakie jest najbardziej korzystne ustawienie do satelity, nie? O. Tutaj mamy gwóźdź programu. To jest Starlink. Zobaczcie, jakie to jest malutkie. Ja to jedną ręką jestem w stanie podnieść. Dla mnie to jest niesamowite, że coś takiego Ma w sobie tyle internetu i to tak szybkiego, bo Starlink ma znacznie szybszy internet niż ten, co my tutaj mamy. I dla mnie jest to naprawdę niesamowite, bo jest to różnica 10 euro dosłownie, a jaki lepszy jakościowo jest internet i że dosłownie wszędzie go można mieć. To jest, z tego co wiem, taki adapter, żeby to na rurę założyć i tu jest taka śrubka dokręcająca, a tutaj jest zasilacz. Tam dalej był kabel. No. I to jest nasz Starlink. Zapłaciliśmy za niego 300 euro i właśnie wczoraj gadałam z moją siostrą i ona mówi, że słyszała właśnie, że jest bardzo drogi. Tak, ale tutaj znowu to zależy od perspektywy. My zarabiamy w euro i dla nas 300 euro to nie jest tyle, co dla kogoś by było 1200 zł, o ile tyle samo kosztuje w Polsce. No bo te 300 euro to tak naprawdę 3 dni pracy. No a 1200 zł to nie jest 3 dni pracy. Zależy, co się robi, nie? Ale mówię o takiej normalnej pracy, jak my mamy tutaj, w porównaniu do normalnej pracy w Polsce. Dlatego my uważamy, że nam się to akurat najbardziej opłacało i mam nadzieję, że będziemy zadowoleni, bo oglądałam też u kogoś, że Starlink się popsuł po wyjeździe.
No nie wolno.
Tak więc wtedy to było bardzo problematyczne. Enzo, co mama mówiła na temat tego pudełka? Chcesz zobaczyć, co jest w środku?
Tak.
Patrz. Nie? Nie?
A co to?
Zostaw. To trzeba odłożyć. Proszę to odłożyć tu. No, połóż tu.
Tutaj będzie.
Ok, mama to kładzie. I zamykamy pudełko i go więcej nie dotykamy. Ok? Dziękuję. Czekaj, ten chyba na odwrót było, co? Tak. Ok, zamykamy pudełko.
Ja to zrobię.
Ok, ty to zrób. Ej, Zoe, Jezu, mnie najbardziej te małe rączki stresują, bo oni nie wiedzą, ile to kosztuje.
Mama, stój, patrz. Patrz.
Tak, tak, to już też pokazywałam.
To jest kabel, to M jest tak, tak.
Ja. Tak, trzeba tu nakręcić, tak się chyba pokazuje, co? Okej, dziękuję za pomoc, kochani.
Tak.
Jeszcze Wam powiem pokrótce, dlaczego zdecydowaliśmy się na Starlink Mini. Przede wszystkim dlatego, że jest lżejszy, mniejszy i zużywa mniej prądu. I to jest właśnie ta wersja dedykowana dla kamperów i tak dalej, dla tych takich, ta wersja mobilna, że tak powiem. Nasz znajomy Iżdwan ma Starlinka tego dużego i właśnie jak byliśmy na tym weekendzie, to on go odpalił i rzeczywiście internet był super. No ale on ma tego dużego, który ma jeszcze szybszy internet. Ale uważamy, że ten mini i tak ma wystarczająco szybki dla nas, bo i tak jest szybszy niż ten, co mamy w domu. Dlatego, i mówię, że 70 euro za subskrypcję, jeżeli chodzi o internet, bo my chcemy tą subskrypcję nielimitowaną. Mówię, że chcemy, bo jeszcze nie Nie aktywowaliśmy jej, bo nie ma sensu płacić za internet, jak tu jesteśmy, bo internet mamy w domu. A dopiero jakieś kilka dni przed wyjazdem sobie to aktywujemy, żeby zobaczyć, czy wszystko działa i tak dalej. Może kilka dni to lekka przesada, co? Powinniśmy szybciej zobaczyć, czy wszystko działa, w razie gdyby trzeba było coś odsyłać. No dobra, muszę o tym pogadać z Gigim, <laughs> bo teraz dopiero o tym pomyślałam. Buty chyba trochę na odwrót założyłaś, co? Zojka, na odwrót. Jest jeszcze jedna rzecz, którą zdecydowaliśmy się kupić, mianowicie, nie wiem, czy Wam by to coś powiedziało, ale widzę, że tam jest napis po polsku. <laughs> To jest przedłużacz, który jest 50-metrowy. Słyszeliśmy, że... O rany, dobra, muszę wyciągnąć. Tak, słyszeliśmy, że to jest tak naprawdę lifehack, jeżeli się mieszka w kamperze albo się po prostu podróżuje kamperem. Co, Niunia, tak Ci się podoba? Nie? Zobaczcie, my mamy wersję wodoodporną do minus 35%. Tak jak jest tutaj napisane, że to jest na krótkoterminowe używanie na dworze. Jest też, widzę, olejoodporny. Zdecydowaliśmy się na ten kabel ze względu na to, że czasami, żeby się gdzieś podłączyć, potrzeba przedłużacza. No to nie jest tak, że wiecie, że takim malutkim przedłużaczem się gdzieś podłączymy. A żeby nawet naładować sobie All Powers w kamperze, wiecie, podłączyć po prostu kampera i jeszcze w kamperze naładować All Powers w razie jakichś, nie wiem, ulewnych dni, jeżeli się gdzieś zatrzymamy i żeby przy okazji mieć jeszcze prąd od razu w kamperze, no to myślę, że nam się przyda, bo nawet widziałam, już sobie obczaiłam na Park for Night, w Rumunii są miejsca, które nie są ani kempingami, tylko to jest po prostu miejsce takie serwisowe dla kamperów, gdzie można sobie za darmo wziąć wodę i za darmo się podłączyć do prądu. I myślę, że taki kabel w takich miejscach będzie super. Na przykład właśnie jak będzie więcej ludzi, to można sobie wziąć przedłużacz i sobie porozdzielać. O ile to tyle udźwignie, ale powinno, skoro ma 3 wtyczki, nie? No, Wiktoria nie specjalistka od prądu. <laughs> Znowu. Ale stwierdziliśmy, że będzie to potrzebna rzecz. Trochę kosztowało, trochę mnie bolało, ale Gigi się w sumie bardziej uparł, a ja teraz jak na to patrzę, to rozumiem, że to chyba była rozsądna decyzja, żeby coś takiego kupić. Jeszcze chciałabym Wam pokrótce wytłumaczyć naszą sytuację. A więc pod koniec tego miesiąca planujemy wyjechać. Chodzi dokładnie o ostatni dzień kwietnia. I Gigi chce to zrobić tak symbolicznie, że nawet jeżeli to będzie tylko 100 kilometrów, które przejedziemy, bo wiadomo, będzie po pracy, to żeby to było po prostu symboliczne odjechanie w dzień, kiedy kończy pracę, tak bardzo poetycko, ale no tak bardzo mu się wymarzyło i sobie policzył i wyszło na to, że będzie miał poranną zmianę, dlatego będzie to możliwe, bo gdyby miał popołudniową zmianę, no to nie, w ogóle nie ma szans, żeby raz po ciemku jechać w pierwszą noc gdzieś o 23, żeby w ogóle gdzieś wyjechać. Nie, to w ogóle nie wchodzi w grę.
Dlatego no, ma szczęście, że ma poranną zmianę. Znowu przepraszam Was, jeżeli słyszycie jakieś głosy dzieci, ale nie jestem w stanie uciszyć moich dzieci. Dzieci są dziećmi i dzieci robią hałas. Dlatego, no cóż, takie mam warunki. I dosłownie kilka dni przed naszym wyjazdem Gigi dostaje ostatnią wypłatę. Dla tych, którzy już trochę pewnie o tym pomyśleli, wiedzą, że my planujemy zarabiać na YouTubie w czasie naszej podróży. Gigi ma też kanał na YouTubie, więc nie myślcie, że tylko ja z moim mikrokanałem zarabiam. Gigiego kanał jest większy, mniej więcej 3 razy większy i też ponad 3 razy więcej zarabia na tym YouTubie. Wiadomo, nie jest to nie wiadomo ile pieniędzy, bo nie myślcie, że youtuberzy tacy malutcy zarabiają nie wiadomo ile pieniędzy, ale jest to wystarczająco do przeżycia z tego, co sobie wyliczyliśmy. Podeszliśmy do tego tak bardzo po księgowemu. Na przykład miałam taką klientkę, która właśnie jakieś 15 lat temu, jak nie więcej, pływała, żyła z dziećmi w katamaranie i mówiła mi, że mieli wyliczone pieniądze na dzień. I my podeszliśmy do tematu tak samo. Założyliśmy, że będziemy wydawać 23 euro dziennie na jedzenie. Nie liczyliśmy jeszcze w ogóle, nie liczymy paliwa, bo jest to jakby taki dodatkowy wydatek i generalnie nasza droga z Belgii do Rumunii będzie taką najbardziej konsumującą to paliwo, a jak już dotrzemy do Rumunii, to zamierzamy się poruszać bardzo powoli, nie tak jak w Hiszpanii, że non-stop, max, nie. Tym razem nie popełnimy tego błędu, bo z dwójką malutkich dzieci jest to naprawdę trudne i dzieci też nie rozumieją takiego tempa. Dlatego postanowiliśmy, że będziemy to po prostu robić dużo wolniej, więc tego paliwa nie będzie tyle szło, jak już dojedziemy do Rumunii, a pieniądze jakby za paliwo do Rumunii są jakby w osobnej puli, wiecie, są odłożone. No i tak jak powiedziałam, zamierzamy wydawać 23 euro dziennie na jedzenie i to wychodzi około 98 zł. Jestem ciekawa, czy według Was jest to możliwe, ale to wiadomo, tutaj będziecie na to patrzeć pod względem cen polskich, ale ja Wam powiem jedno. My tutaj wydajemy mniej więcej 33 euro dziennie na jedzenie dla piątki ludzi, dla trzech dorosłych i dwójki małych dzieci. A tak naprawdę jak będziemy w drodze, to będzie dwóch dorosłych i dwójka małych dzieci.
Mam banda.
A ba, dziaba, dziaba. A oj, przepraszam. Zobacz, pokaż jak rana. Jest teraz lepiej? Boli? Nie? Jesteś dzielny chłopak. Dzielny chłopak mój.
To tak tutaj.
Przepraszam. Jeszcze dodam, że my raczej staramy się jeść zdrowo. Może raz na miesiąc zjemy jakieś chipsy, też jesteśmy ludźmi. I kupujemy takie malutkie czekoladki dla dzieci, które dostają maks jedną dziennie, czasami może dwie, ale nie codziennie dostają. I no myślę, że czekolada jednak nie jest aż tak zła jak na przykład żelki czy jakieś inne po prostu słodycze, które są bardziej sztuczne. Tak więc nasze wydatki nie są jakieś nie wiadomo jakie na jedzenie, bo jednak jeżeli się samemu gotuje, co my planujemy robić, a nie, wiecie, chodzić do restauracji nagle tacy, nie, chcemy gotować sami, z dziećmi, wiecie, jak chcemy na dzikusa, no to żeby też gdzieś znaleźć restaurację, to w ogóle myślę, żeby graniczyło z cudem trochę. Tak więc jest to znacznie wygodniejsze, żeby po prostu samemu gotować w kamperze, nie trzeba nigdzie szukać i się martwić jakimś zatruciem czy coś. No, tak więc wyliczyliśmy sobie to 23 euro. Poprosiliśmy ChatGPT, żeby nam wygenerował jakby menu. Chcieliśmy zobaczyć, jak to cenowo może wyglądać w Rumunii. Poprosiliśmy go, żeby wziął pod uwagę ceny rumuńskie. I słuchajcie, on nie był w stanie wydać 23 euro dziennie. On nie wiem, czy mu się coś pomyliło, ale on po prostu nie mógł wydać tych 23 euro dziennie. Nie wiem, czy on miał jakieś stare informacje, czy rzeczywiście tak jest, ale jak byliśmy 2 lata temu w Rumunii, to rzeczywiście mieliśmy wrażenie, że w restauracji za 23 euro ja, Gigi i Enzo byliśmy w stanie się najeść. A ja byłam w ciąży, więc jadłam za dwóch. <laughs> Nie, żartuję. Ale w Rumunii odnieśliśmy to wrażenie, że jest naprawdę jeszcze, że są spoko ceny raczej. Jeżeli chodzi o inne wydatki typu ubezpieczenie i tak dalej, i tak dalej, my to wszystko sobie podliczyliśmy, tak samo mieszkanie, to wszystko jest podliczone. Jak wiecie, ja też będę na urlopie rodzicielskim. Za ten urlop dostaję trochę pieniędzy, ale tak naprawdę wszystko idzie w mieszkanie, żeby je tutaj jeszcze zatrzymać. Chociaż trochę już tego żałuję, że je zatrzymujemy, ale okej, niech to będzie naszą taką poduszką bezpieczeństwa. No, tak więc wszystko mamy podliczone i tak sobie wymyśliliśmy, żeby to akurat było 23 euro dziennie i będziemy się starać trzymać w tych ryzach. Zobaczymy, na ile nam to w ogóle wyjdzie. Mam nadzieję, że nam wyjdzie, bo jednak chcemy jak najdłużej być w tym kamperze i no, cel jest taki, żeby po prostu się stąd wyprowadzić w listopadzie, a od maja do listopada mieszkać w kamperze, a później zobaczymy, bo jednak nadejdzie zima i tutaj jeszcze nie wiemy, co chcemy dokładnie robić. No, ale takie są nasze plany i mamy nadzieję, że wszystko już od tego momentu pójdzie, wiecie, dobrze, bo już mieliśmy tyle po prostu potknięć po drodze, że No, ciężko było. Aż mi ciary przeszły teraz. Co jeszcze z nowości? Mój tata otrzymał paczkę od nas, żeby mógł w końcu się zabrać za brodzik, więc może Wam po prostu pokażę. Tutaj są dwie ogromne paczki, tam już z tyłu jest karton, który mój tata wyciął. To jest kształt brodziku, żeby mógł sobie właśnie takie maty rovingowe, chyba to się nazywa, żeby mógł sobie z nich powycinać. Coś takiego. To jest włókno szklane i do tego będzie jeszcze żywica, z tego co pamiętam. Jezu. Okej, lepiej papier niż plastik. <laughs> Tak, a więc to jest jakaś baza epoksydowa albo do żywicy po prostu. Kubeczki, jakieś miarki. Okej. Tutaj dalej mamy pigment. To jest pigment. Dalej jest utwardzacz i tu chyba będzie aceton. Tak, to jest aceton. Tak więc mój tata się już... A, jeszcze tu są jakieś patyczki i rękawiczki. Mój tata się zabrał za ten brodzik wczoraj. To ty się tu tak wpychasz, co? Nie, nie. <laughs> No, czekaj, daj mi otworzyć drzwi, będziesz miała więcej miejsca. Nie? Okej, zamknę. No, tak więc mój tata się zabrał za ten brodzik i mamy nadzieję, że bardzo szybko już też bez żadnych niespodzianek będziemy mogli go dokończyć, a raczej mój tata, bo my się na tym nie znamy. A wiem, że mój tata kiedyś coś tam sobie kombinował z epoksji, jakieś tam fajne rzeczy robił z tego, więc jakieś tam doświadczenie ma, tylko nie wiem, czy to robił konkretnie z włóknem szklanym. Co, kochanie? Co ty robisz? Czemu ściągasz skarpety?
Jest trochę tam piach.
Piachu? Ale czemu? Może w butach miałeś piach? A więc mamy w tym momencie 20 dni do wyjazdu. Więc ja mam niecałe takie 3 tygodnie, można powiedzieć 3 tygodnie już, ten jeden dzień, wiecie. Żeby nas spakować, żeby o wszystkim pomyśleć i generalnie, wiecie co ja zrobiłam? Zamówiłam Zoe mnóstwo ciuszek letnich już na rozmiar 86. Ona teraz nosi 86. I wpadłam na pomysł, że wyciągnę rozmiar 92 i zobaczę, co ona tam ma, może coś 86 znajdę. Zaczęłam wyciągać to 92 i mówię, Boże, przecież to na nią będzie dobre. I tak chwilę, wiecie, się zastanowiłam i mówię, Boże, przecież te spodnie, co ona dzisiaj ma na 86, one są na styk. Tak więc mam nadzieję, że te letnie jednak trochę inaczej wypadną, bo wiecie.
Mama!
Hej. <laughs> No, bo generalnie to jest wszystko to, co mam dla niej z rozmiaru 92. Tutaj jest kilka, a nie, to jest 86 i to też jest 86. To jest 92 i jeszcze na suszarce się suszy 92, więc trochę tych ubrań jest, ale no nie mam żadnych sukienek z 92. Czy może mam kilka? Chyba mam kilka, dobra, nie dramatyzujmy. Ale wiecie, chciałam się zabezpieczyć, żebyśmy nie musieli w drodze kupować żadnych ciuchów, w szczególności, że ja zamawiam dzieciom na Vinted, a no raczej ciężko zamówić w drodze coś z Vinted, w szczególności w Rumunii, nie wiem jakby do jakich krajów sięga ich okręg, bo tutaj my mamy, wiecie, Holandia, Belgia, Francja, Hiszpania, Portugalia, Włochy. Z tych krajów mogę ja sobie coś zamówić na Vinted. No i po prostu chciałam, wiecie, mieć już taki zapas tych ciuchów. I teraz mówię, kurde, my musimy nie dość, że wziąć 86, to jeszcze musimy wziąć 92. I tak się zastanawiałam. I tutaj pytanie do Was, ci, którzy mają kampery, myślicie, bo generalnie my mamy jedną butlę gazową i jest tam jeszcze miejsce, tam gdzie jest ta butla gazowa. Czy to może być dobry pomysł, żeby zassać próżniowo ciuchy i włożyć je obok tej butli gazowej? Co sądzicie? Bo tam jest dosłownie miejsce na przechowywanie, szkoda tego miejsca. Jest trochę tego miejsca tam, no jedna butla gazowa, wiecie ile ona miejsca zajmuje. No ale się mocno wzięłam za pranie, tak, delfinek. Delfinek. Mocno się wzięłam za pranie wszystkiego, żeby, wiecie, mieć jakby odświeżone te ciuchy na wyjazd. I teraz muszę też swoje letnie rzeczy przejrzeć, więc niby takie 3 tygodnie, ale wydaje mi się, że to zleci tak i że w ogóle mam bardzo mało czasu, żeby nas spakować, bo ja tak naprawdę muszę spakować siebie, Enzo, Zoe, pomyśleć o wszystkich takich rzeczach typu paracetamol, żeby w razie czego w środku nocy w Rumunii gdzieś na dzikusa nie szukać jakiejś otwartej apteki. Dlatego muszę o wszystkim pomyśleć. Myślę, że zrobię listę, taką, wiecie, taką naprawdę porządną. Już powinnam ją zacząć robić, sobie zacząć spisywać. No, mamy trochę do zrobienia, ale cieszę się, że już jest coraz bliżej, bo nie mogę się po prostu doczekać. Wiecie co, nie wiem, czy kiedyś robiłam chałkę, ale moje ciasto drożdżowe, ja je teraz trochę już poubijałam, ale było 2 godziny na 50 stopni w piekarniku i się zastanawiam, czy to nie było za dużo. Bo nie dość, że to ciasto jest teraz takie lepkie, to jeszcze wcześniej było takie ładne, wyrośnięte, ale chciałam Wam nagrać przebitkę, jak się nagrzewa w piekarniku i opadło. Zaczęło opadać, się zrobiło tak stąd tutaj. Teraz jak to zaczęłam rączką robić, to się zrobiło takie malutkie. Nie wiem, czy to jest ok. Robiłam wcześniej jakieś drożdżówki czy coś, ale nie pamiętam, jak to było. No, jak pachnie?
Dobrze?
Dobrze? Jak drożdże.
Tak.
Tak? Pożegnamy się ładnie. Dziękujemy, że dzisiaj byliście z nami.
Dziękuję. Z nami byliśmy.
I
Idziemy plimbary.
idziemy na spacer. Plimbare to spacer po rumuńsku. I co?
Idziemy w góry.
Idziemy do góry. Okej. Do zobaczenia w następnym filmiku.
A tam jest dużo.
Pa, pa!
Pa, pa.